Hejczko kochani, witam was na moim kanale przy Kalisi i Besiu. Tutaj taki mały prezencik od mamusi na Mikołajki. To, y, pytania, co się stało z tamtym kalendarzem? Y, został po prostu zjedzony. Więc teraz sobie otwieramy sześć okienek. A tutaj y, przywiązałam taką lizawkę z masy solnej. Okienka są totalnie gdzie indziej. Szukamy jedyneczki. Jest. Będzie pewnie part dwa. Otwieramy. Mamy tu gwiazdkę. Dwójeczkę mamy tu. Mamy taką świeczkę. Trójeczka. A tutaj mamy coś takiego. Czwóreczka. Tutaj mamy pociąg. Piąteczka. Taka gwiazdka. By the way, kolejna. Szóstka jest obok. Taki Mikołaj. To tyle na dzisiaj. Pa, pa!